Rozpoczynamy 20. Międzynarodowy Zlot Morsów w Mielnie. Dwie dekady morsowania. Nasz zlot stał się wizytówką rozpoznawalną nie tylko w kraju. Stworzyliśmy potężny produkt turystyczny. Mam wielką przyjemność dzisiaj powitać gości, wszystkich Państwa, którzy przyjechaliście na ten zlot. Cieszymy się, że dopisuje nam i pogoda, i frekwencja. I z Państwa pomocą chcemy pokazać światu, jak świetnie morsują morsy w Mielnie i z czego jesteśmy dumni i słyniemy wszędzie. Za mną w tle jubileuszowa, dedykowana morsom wystawa. Znajdziecie tam Państwo najważniejsze momenty. 20 lat to bardzo dużo. Organizatorom Centrum Kultury w Mielnie udało się stworzyć niesamowity produkt, który ewaluował z jednodniowej imprezy ze 122 osób. Nagle doszliśmy do niesamowitej frekwencji 8,5 tysiąca osób w tamtym roku. Dziś będziemy bić kolejny rekord. Tych rekordów mamy dużo, bo jesteśmy zapisani już w Księdze Rekordów Guinnessa. W Księdze Rekordów Guinnessa w kategorii morsowanie jest 5 rekordów, w tym 2 należą do Mielna i to też jest rekordem, bo żadne miasto na świecie nie ma tylu rekordów w morsowaniu. Oddaję głos organizatorom Centrum Kultury w Mielnie, Anna Ledochowicz i pani Olga Ruszek-Pyzała, burmistrz Mielna.
Za chwileczkę 20. Międzynarodowy Zlot Morsów. Oficjalnie go otworzymy jak zwykle o godzinie 12 hejnałem. Przez te 20 lat narosła cała masa różnych tradycji, na przykład hejnał, na przykład to, że morsy wchodzą do wody punktualnie o 12, czy choćby to, że morsy przywożą wodę, w której kąpią się na co dzień, żeby wymieszać ją z wodami Bałtyku. Staramy się pokazywać, że oblicze zlotu morsów zmienia się, tak jak zmienia się nasza rzeczywistość zainteresowania i pokazujemy to, że morsowanie w Mielnie ma bardzo wiele różnych oblicz. Stworzyliśmy wiele atrakcji rozłożonych na terenie całego miasta po to, żeby one były atrakcyjne, ciekawe dla wszystkich uczestników. Jest i miasteczko morsowe Waleriana Romanowskiego, w którym będą odbywały się Mistrzostwa Polski w długotrwałym morsowaniu. Jest również strefa bali i saun, rock'n'rollowy deptak, w którym będzie taka strefa urodzinowej imprezy praktycznie 24 godziny na dobę. Jest jarmark regionalny z regionalnymi przysmakami z całego regionu. No i oczywiście jest nasza piękna, wspaniała mieleńska plaża, na której również całymi dniami już za chwilę od czwartku do niedzieli będzie się bardzo dużo działo. Zapraszam do Mielna.
Szanowni Państwo, ja jestem dumna z tego, że właśnie morsy przez 20 lat są z nami i to ewoluuje. Zaczynaliśmy od 140 osób, dzisiaj jest 8,5 tysiąca, jak Państwo słyszeliście, więc niesamowita liczba. Dziękuję wszystkim, którzy przyjmują nasze zaproszenia, uczestniczą w tym zlocie, bo bez tych uczestników, wspaniałych morsów, nie byłoby tego zlotu. Dziękuję całemu mózgowi operacji, pani Ani Ledochowicz, która od początku zlotu jest tutaj z nami, od pierwszego zlotu i cały czas dzielnie wyzwania te przyjmuje, ma ze całym swoim zespołem mnóstwo pomysłów na organizację tego zlotu i wszystkim, wszystkim innym Osobom, które w tym zlocie uczestniczą jako organizatorzy, ale najbardziej morsom, którzy przyjeżdżają do nas już od 20 lat w tak licznej grupie. Z różnych części Polski, ale nawet i ze świata. Także Mielno jest stolicą morsów i Międzynarodowy Zlot Morsów 20 już za chwilę będziemy otwierać. Dziękuję bardzo.